Średnio...
Oj, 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 oj.
Oj, już jest, już tu jestem, już zbieram, spokojnie, nie martw się, wszystko mam pod kontrolą. Hej, cześć, witajcie. Odzew pod poprzednią serią był bardzo przychylny dla nas, zostawiliście bardzo dużo łapek w górę, yy, podzieliliście się z nami mnóstwem pozytywnych komentarzy, w których przewinęły się Lego Star Wars yy, Clone Wars, więc nie zwalniamy tempa i zabieramy się do gry.
Nie ma co zwlekać.
Nowa gra, tak jest. Yy, przechodzimy to na ślepo, absolutnie nie jesteśmy zaznajomieni z całą, <laughs> z całą grą, ja nawet nie jestem zaznajomiony z fabułą gry. Nie mam bladego pojęcia, co się dzieje w tych Wojnach Klonów. Być może gra mi to przybliży, jeśli nie, to mam nadzieję, że będziecie nas poprawiać i nasze teorie spiskowe, które się niejednokrotnie przewinęły w poprzedniej serii, <clears throat> napro-
Jak to było do teraz? Ja wiem tyle, że to będzie sieczka i masakra. Jedi tu przyjdą.
naprowadzicie na dobry tor. Z tego co rozumiem, to Clone Warsy to jest opowieść jakoś tak po boku, że nie jest to kontynuacja, nie? W żaden sposób. No bo tu jest Anakin, a, który chyba najwyraźniej nigdy nie stał się Vaderem.
Nie wiem. Skąd on ma tą bliznę na ryju?
Skąd Anakin ma bliznę?
No chyba już był Vader.
To jest dobre pytanie. Skąd Anakin ma bliznę na twarzy? Nie, to chyba on ma taką twarz po prostu, wiesz?
Nie, no to jest ewidentnie blizna od czegoś.
Jest blizna?
No, to jakieś, no, oni nigdy nie mają. Na, na twarzach, no nie ma czegoś...
No może.
On też nie ma, nie?
Obi-Wan ma, widzisz, fajny zarost.
Ma zarost, ale nie ma żadnych zmarszczek ani nic.
Czy to jest hrabia Dooku, który tam właśnie ten? O, lody.
Cytrynowe? Jak tak, to biorę.
Klocki Lego jedzące lody.
Się cieszy.
Ten ma fajny, fajną tą twarz, nie? Znaczy jak na, jak na klocki Lego, tak?
Ja osobiście bym nie chciał. <laughs> Osobiście bym nie chciał mieć takiej twarzy, ale...
U, to jest ciekawe.
Ale zobacz, e, te klocki Lego są chyba mniej klockami Lego niż poprzednie, nie? Na pewno poprawili grafikę, ale zobacz, to, no to nie wygląda zupełnie jak klocek Lego, nie?
No ten to zupełnie nie wygląda w żadnym razie.
Te potwory mogliby, mogliby bardziej chyba zrobić klockowo, tak.
Utrzymać w tym, tak, utrzymać w tym klimacie wszystkiego, nie?
On nogi o, ma, ma zarąbiste, tak.
Chociaż, o, te, te ramiona są naprawdę fajne.
Ale, ale tu to wszystko, no to jest już widać, że to nie jest, nie jest klocek Lego, nie?
No nic, yy, lecimy z tym, co tutaj mamy do zrobienia. Ja jestem Obi-Wanem, ty jesteś...
On mnie tu gryzie.
Cię tam gryzie, ja mogę coś tutaj używać mocy na ramiona tego, tego stwora.
Tu mam strzałkę. O, mogę się spinać.
A, i w ten sposób on mnie, on mnie troszeczkę uwolnił delikatnie.
Mogę się wspi- wspiąć.
Możesz się spinać?
O, on też się może wspinać. O, nie trafiłem.
Ja tutaj mogłem coś wykombinować.
Dobra, udało mi się gdzieś tu wskoczyć. Coś ja mogę tutaj zrobić. E, aha, coś tam popsułem do takiego stopnia, że jest uchwyt. Zna, znamy te już mechanizmy uchwytów.
Ja mogę go złapać. A on mnie gryzie.
No to wciągaj go do góry. Jest, udało się. O.
O, cutscenka, dobra.
Ładnie są wyrenderowane te cutscenki. Chociaż ta była taka super krótka. Wow.
Ale tu Mordor robią.
Ej, możemy to niszczyć, w tym są monety. No i w odróżnieniu od poprzedniej serii będziemy musieli się teraz starać y, zbierać te monety, żeby tego, jak to się nazywało, prawdziwego Jedi y, napełnić. Przytrzymaj i żeby go... Ej, jeszcze raz, co się dzieje? Sch- Aha, bo ty go chwytasz, ja używam mocy. Weź go puść. Możesz wsiąść na niego? Aha, nie, myślałem, że to tak działa. Czyli jeszcze musimy, jeszcze raz, ty go chwytasz, ja go trzymam i chyba... Aha, y, musimy przytrzymać go na uwięzi i korzystając z mocy, żeby go uspokoić, tak? O, Anakin. Co? <laughs> Wylegujesz się?
No.
O, ja tutaj zbieram monetki.
<laughs> O, mogę wsiąść na niego.
A? No to się zaczyna chaos. Yy, fajny jest ten sposób yy, podzielenia ekranu, nie? Kiedy...
Fajne, tylko trzeba <laughs> orientować się, kto gdzie, kto, kto gdzie jest.
Tak, trochę trzeba, ale to chyba wychodzi i tak w ogólnym rozrachunku na plus dla całej gry, bo jak graliśmy poprzednio i mieliśmy momenty, w których y, musieliśmy się szukać, znaczy jeden drugiego potrafił zrzucić z jakiejś...
Tak.
Yy... O, jeden na pięć. Ej, coś tu możemy zrobić. Trzeba się temu przyjrzeć.
Coś tu zbieramy.
Ajej, ajej. Irytują mnie ci goście. No co oni ode mnie ch-, no halo, proszę mnie zostawić w spokoju. Ale tam masz monet dużo. O, dwa. O co tu chodzi?
Nie wiem, stragany rozwalam.
Ej, <laughs> jak ty we mnie wjeżdżasz, to mnie roz-, wyrzucasz.
Sorry, jestem większy.
Jedź tam po monety.
<laughs>
Ej, uzbierałeś więcej monet niż ja, to już... O, o, o!
No i mam zamiar ogólnie przewyższyć.
pięćdziesiąt. Prawdziwy Jedi. Już na, w dwie minuty wbiliśmy prawdziwego Jedi. Tu musi teraz być pięćdziesiąt łapek w górę.
Ogólnie mam zamiar cię przewyższyć. Minimum.
Minimum.
Żeby był w ogóle kolejny odcinek. To nie ma, nie ma takiej opcji.
Tak jest.
Innej.
Te, te stragany, dokładnie, masz rację, ale ja chyba mam coś słabego tego wierzcha. Jak ja mogę z, jak ja mogę z niego zeskoczyć?
No już jadę ci pomóc.
Tutaj... Ale mamy świetny... Możemy fajnie używać w tej naszej mocy. trzy na pięć, fantastycznie. Proszę... Aj, mnie rozwalił po prostu. Rozpadłem się na, na części.
Ej, tam jest ten mały. My ogólnie musimy go rozwalić, tego małego.
Chwilę, daj mi moment, bo tu kurczę, zobacz, oni...
Małego. Nabiłem go na pal.
Jak ja tu się staram, o, jeszcze te stragany rozwalić przy okazji.
No to ja idę rozwalić, bo ty sobie tam nie poradzisz.
Co ty gadałeś z tym Obi-Wanem?
Oj, rozwaliłem go. No.
A stragany były cztery czy pięć?
Pięć.
Zrobiliśmy pięć?
Cztery.
O, droidki.
A może będzie jeszcze szansa.
No ja mam nadzieję, że...
Może.
Chociaż to wygląda jak sytuacja patowa w zupełności.
Jango Fett?
Chyba.
Chyba.
Ja niestety mam bardzo duży problem do zapamiętywania imion i nazw, tak.
Nazw tych wszystkich. No, znaczy ja też orientuję się może w części.
To jest...
Fioletowy miecz i czarnoskóry Jedi. W ogóle sobie nic z tego nie robi.
O, stopił mu lód.
O, to chyba się, chyba się rozgniewał i to tak na amen. Z tego co wiem, to jest chyba Mace Windu, ale mogę się mylić. Poprawcie mnie, jeśli tak nie jest. A fioletowy miecz, gdzieś tam kiedyś wpadłem na jakąś informację, że fioletowy miecz nosili Jedi.
Miał trochę tego sprzętu. Zobacz, ile Jedi.
No, ale świetnie to wygląda, naprawdę. Świetna sprawa. A fioletowy miecz podobno używali Jedi. Ej, jaka, jaka dziura. Tak. Fioletowy miecz był używany przez Jedi, którzy kontrolowali tą dobrą i ciemną moc. Dobrą i ciemną moc, dobrą i złą. Yy, Słuchaj, stary, ja tutaj przeszukuję ten cały teren w poszukiwaniu ostatniego straganu, bo my chyba finalnie żeśmy
Aha, my ogólnie finalnie musimy rozwalić tego dużego zielonego, tak.
te wszystkie potwory. Ale zanim to zrobimy, spróbujmy może znaleźć gdzieś ten ostatni stragan.
No idę, idę szukać.
Ja tam na dole byłem. Chyba że...
Nic a nic.
No nic a nic. Chyba że my wszystkie zniszczyliśmy, tylko coś jakby tutaj...
Nie, jest jeszcze jeden, znalazłem go.
Jest jeszcze jeden, dobra, znalazł się, świetnie. pięć na pięć.
Jest pięć na pięć i zdobyliśmy.
I jest pierwsza część, tak jest. Będziemy to zbierać.
Zaczynamy ostro.
I jest, jednej nóżki go pozbawiliśmy. Ale super się walczy w tej odsłonie, naprawdę. Tak jakoś płynnie, mniej topornie.
Jest druga nóżka. Tak jest.
I co? Oj, kurde.
I teraz musimy go złapać.
Ale mnie, ale mnie użarł. Jak chcesz go złapać? To jest wielkie bydle. Przyciśnij B, coś tam kiedyś. No i <laughs> zeżarł mnie, dziabnął mnie.
Widzisz? Trzymam go, trzymam go i musicie teraz go mocą. O!
Wow.
Super. Tak jest. O to właśnie chodzi.
Wow.
O, zer- zerwał mi się.
To było, to było świetne. Aha, bo on tam ma uchwyt.
On tam ma swoją ten.
Rather, rather. O, ty go trzymasz, bo tutaj jak ty go łapiesz, to to gdzieś się wyświetla.
Tak.
O, tutaj jest takie miejsce na ziemi i ja mogę wskoczyć na niego.
Ale swoją drogą bardzo fajny rysunek, nie? Taki...
Tak, ale intuicyjnie, nie? Wiesz, nie trzeba wreszcie samemu do tego dochodzić, tylko chociaż trochę nam podpowiadają, nie?
Chociaż trochę. My super inteligentni nie jesteśmy, więc...
Dobra. I jest! Ostatni raz.
Odetniesz mu głowę?
Mam nadzieję, że po prostu go wyłączę jakoś.
Tylko wbiłeś mu głowę.
No to jest chyba Jango Fett, on tak przecież fruwał i mieliśmy okazję w poprzednich... Jen, oj jacie.
Ale sklatkowało.
Sklatkowało troszeczkę, no bo pojawiło się trochę tego wszystkiego na ekranie.
No nic to.
Co mamy zrobić? Walka z Jango Fettem, który gdzieś tam widziałem, że na prawo lata sobie. Jest, ciach, ciach, jak tutaj próbuję. Jedno serduszko mniej. Odleciał, dobra, gonimy go, nie ma problemu.
Fajnie mi się walczy, naprawdę podoba...
Bardzo fajnie i strasznie dużo tego wszystkiego tu jest.
Tak, je, jest naprawdę... Ojaj, zestrzelił mnie.
A, ale ja pozbierałem twoje pieniążki, nie bój się.
No i... i- Aha, okej, musimy najpierw... Y, trzeba odbić pociski w jego kierunku, żeby on spadł.
Żeby on spadł.
A pociski odbijamy, kiedy one tak naprawdę już bezpośrednio...
Oj, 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 oj.
Oj, już jest, już tu jestem, już zbieram, spokojnie, nie martw się. Wszystko mam pod kontrolą.
To jest strasznie ciężkie przedrzeć się przed, przez nich wszystkich tutaj.
Ale kurde, naprawdę robi to wrażenie i, i trochę nawet czuć ten efekt, że tego tutaj jest i że musimy się przez nich przedzierać. I raz, dwa, ostatnie serduszko.
Dwóch go, bili, długo biliśmy i nie mogliśmy.
Wzięliśmy go w kleszcze i był po prostu koniec.
Biegnie ten czarnuszek.
No Mace Windu chyba.
Czarnuszek. Dla mnie to on będzie czarnuszek.
O, główka.
Oczywiście nie urażając nikogo.
No i armia.
Ja bardzo go lubię. Bardzo mi się podoba czarnuszek.
Armia droidów.
Teraz pokażę, pokażę klasę. Na pewno. Pokażę klasę.
A to jest chyba jego syn Jango Fetta. A w, hmm, ucinając mu głowę rozumiem, że go zabiliśmy. <laughs> Tak typowo. To się chyba jakoś pokrywa delikatnie z tą fabułą główną z tych w, w normalnych filmów, z tych odsłon.
Chyba tak. Tak, coś mi się kojarzy. Gdzieś widziałem kiedyś jakieś pojedyncze odcinki leciały gdzieś tam na jakimś kanale.
Mhm.
Yy, jest Yoda, czyli to jest, musi być przed naszymi poprzedna, poprzednimi wydarzeniami, ponieważ Yoda tam już niestety nie żyje.
Wojen klonów. I jest Yoda! Musi być. Albo... Albo to jest przed, albo tak jak mówiłem...
To musi być to. Musimy ich otworzyć tutaj. Musimy im pomóc wyjść z tych tych.
Są trzy, tak? Aha, i, aha, my się ewakuujemy stąd.
Tak jest. A właśnie, no tak, w sumie nie, ma, nie mamy za dużo szans.
O, zobacz, ale zobacz, jak ich to odrzuca, jak skaczesz od, od góry.
Tak, tak, właśnie. Kurczę, zauważyłem to samo.
Kurde, aj, nie, trochę tutaj sponiewierali.
Strasznie ich to tutaj.
Już tutaj idę, może chociaż ja ostatni otworzę. Tak jest. Aha, i tam są poszczególne miejsca dla poszczególnych osób.
No my niestety tutaj chyba musimy zostać. Tak mi się...
No co ty, nas by tutaj nie zostawili, przecież no jesteśmy Obi-Wanem i Anakinem.
No. No wiesz, nie wiem. Może twierdzą, że sobie poradzimy.
Ej, coś jeszcze jest ewidentnie do zrobienia.
Nie, musimy je teraz zamknąć. Tak mi się wydaje.
A, a to jest... Panowie, no jest trzech Jediów na pokładzie, nikt nie mógł sobie zamknąć drzwi.
No. Może my jesteśmy ci lepsi.
No na to wychodzi, no. Zamknę ich tutaj, żeby się...
Kurczę, dostać się tam do nich to jest...
Tak, trzeba się przedzierać naprawdę przez yy, to, to wszystko. No i dobra, zamykamy ich w tej puszce, niech oni tu odlatują.
Zamykasz? Dobra.
Ale co z nami? Halo. A Yoda sobie tam prowadzi jakiś ostrzał z bezpiecznego miejsca. Ci się nieźle bawią.
Zamienili się miejscami. O, Yoda wpadł na pomysł. Okej.
O!
No ale Obi-Wan sobie poradził, Obi-Wan to jest świetna postać. Bardzo go kurczę lubiłem. Ale y, moją ulubioną postacią z całej serii, z wszystkich postaci, które poznałem w jakimś tam stopniu w Star Warsach, jest Qui-Gon Jinn. To jest ten nauczyciel, który był w pierwszej części i on uczył Obi-Wana. Tylko że tam on na początku umierał i to dosyć tak y, ciężko wychodziło.
Ciekawie. Ciekawie.
No i kochani,
I proszę bardzo, oto dowód, że zaczynamy czysto od początku.
wszystko. Padma Amidala, trzy, trzech bohaterów zbieraliśmy, jest tu ich widzę cała masa do odblokowania.
Bez niczego.
Będziemy się oczywiście starać ich wszystkich zbierać, nie?
Oczywiście. Czy mamy prawdziwego Jedi?
No mamy, mamy, rzecz jasna, że mamy gdzieś tam od pocz- na początku już udało nam się zebrać.
I mamy, tak. Ile zebraliśmy? No ja byłem oczywiście lepszy, tak? W tej rundzie. Ja byłem lepszy.
Bo tylko dlatego, że jeździłeś na tym wielkim stworzeniu i mogłeś się szybko dostać do wszystkiego, ale, ale no nie uzbieraliśmy tych części.
Dobrze, to
I zwróćmy uwagę na to, że złoty jeden klocek i że nie budowaliśmy dwa, bo jeszcze True Jedi.
uzbieraliśmy dwa do prawdziwego Jedi, tak.
Ym, ale nie budowaliśmy żadnego statku, tylko jakiś taki ludzik się budował, nie? Jakaś taka, nie wiem.
No,
Kontynuujmy historię.
może w tej wersji jest po prostu inaczej.
Dowiemy się pewnie wszystkiego, nie? Zobaczmy, co tu się dzieje dalej po naszym, po naszym ucieknięciu z tego pola bitwy. Wszyscy smutni. O, Grievous. Artu.
Coś planują, coś planują na Artu. Nie podoba mi się.
Chyba on chyba wysłał Grievousa gdzieś z zadaniem jakimś.
Nie podoba mi się.
Mniej więcej tak to wyglądało. Ten jakie oczy ma. Tą postać jedną kojarzę skądś, ale...
Ale miała ośmiornicę.
Dziwny statek, dziwny. A...
I przestałem mnie zaskakiwać.
No, a my całkiem bezpiecznie i bezproblemowo odlatujemy na jakiś krążownik, tak? Na albo... Albo gdzieś.
Gdzieś! Odlecieliśmy po prostu. No.
Ej, i tak wygląda ta nowa kantyna.
Nieważne gdzie.
Teraz jesteśmy na, krążnik, na krążowniku. Kiedyś, pamiętacie, była taka kantynka zawsze na koniec.
Em, wydaje mi się, że krążownika tutaj jeszcze nie ma. Bo kro...
No a, a gdzie my jesteśmy? Odleciliśmy na krążownik.
No, no to jest jaki, no to jest na pewno jakiś tam, e,
Dobra. <laughs> Przyjrzymy się temu wszystkiemu następnym razem.
bo krążownik był, e,
Ale widzieliśmy w tym filmie, że lecimy na krążownik.
krążownik był okrągły taki, a to było takie, a krąż...
Aha, ale ty mówisz o tym krążowniku Hana Solo.
No właśnie, krążownik to był Hana Solo, a to jest
No to jak inaczej nazwiesz ten statek wielki?
statek wielki.
Wielki statek. Zbadamy te zakątki tego miejsca tutaj następnym razem. Będziemy się już z wami żegnać. Miejmy nadzieję, że ta seria również przypadnie wam do gustu, że będą się pojawiały łapki i że będziecie z nami.
Tymczasem musimy się z wami żegnać.
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!